Thor 404 TKL. Cześć, witajcie na kanale Grywalnie, jestem Nonym, a to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale przybywam do Was z kolejną klawiaturą od firmy Genesis. Nie, moi drodzy, nie jest to błąd, nie jest to 404, jest to klawiatura od Genesis Thor 404 TKL. Czyli wersja klawiatury po prostu bez tutaj numlocka, taka mniejsza, ładna, zgrabna. To jest, słuchajcie, następca modela 303, który też już testowałem na moim mediach. Możecie zobaczyć sobie filmik z poprzedniego. I teraz zobaczycie sobie ten i będziecie mogli porównać, co się zmieniło względem poprzedniego modelu. Jest tutaj sporo zmian i powiem Wam szczerze, ten model klawiatury, tak jak powtarzam, pomimo zastosowania 404, co też jest moim zdaniem, znaczy nie jest to może chwyt marketingowy, ale to jest pierwsza rzecz, na którą ja osobiście zwróciłem uwagę. Dostałem propozycję <laughs> właśnie testu tej oto klawiatury, więc 404 robi tutaj robotę. Naprawdę miałem gdzieś koszulkę taką z 404, ale nie mogę jej znaleźć, bo chciałem założyć do tego filmu. Zaraz sobie dokładnie zacznę z pozycji typowego gracza, na sucho przedstawię Wam tutaj fakty. Sprawdziłem sobie podświetlenie, wszystkie bajery, oprogramowanie ze strony producenta i ogólną moją opinię na temat, co ja o niej tutaj sądzę. I dajcie mi znać w komentarzu, bo już nie pamiętam, czy zadawałem to pytanie, czy wolicie takie krótkie, czy też takie większe z numeryczną częścią tutaj numlockiem klawiatury. Tak więc Genesis, wielkie dzięki i zabieramy się za prezentację. I tak oto wygląda z bliska nasze pudełeczko. Mamy tutaj naszą klawiaturę, nazwę, brązowe przełączniki V2, informację, żeby możemy sobie bez problemu zmieniać mechanizmy. I z tyłu mamy tutaj, tak jak Wam zawsze mówię, taką krótką specyfikację, pełna jest dostępna na mojej stronie internetowej grywalnie.pl. I tutaj mam bardzo dużo rzeczy napisanych, co ta w ogóle klawiatura zawiera, ale do tego wszystkiego tutaj przejdziemy. Więc w środku oczywiście znajdziemy klawiaturę, kabel, takie szczypczyki, jak ja to nazywam, do naszych przycisków, no i dwa zapasowe przełączniki. Jeżeli chodzi tutaj o te elementy, no to prezentuje się to w ten sposób, dzięki czemu możemy sobie tutaj wszystko bez problemu zmieniać. No i też mam przełączniki, jeżeli nam się jakkolwiek coś popsuje. Całość, słuchajcie, jest podłączona tutaj na USB, co jest jak najbardziej, na USB-C, co jest jak najbardziej na plus. Fajnie, że patrzcie, mamy wersję premium, bo są złote końcóweczki, a wiemy, że wszyscy gracze lubią złote końcówki USB, nie mam pojęcia dlaczego, ale tak już jest. Grubym oplocie, naprawdę fajnym, grubym, twardym, jeśli chodzi o kabelek, no to naprawdę to jakość premium, nie ma do czego się doczepić. Podłączamy sobie tutaj i naprawdę mamy potężny, długi kabel, który sięgnie nam dosłownie wszędzie. A jeżeli chcielibyście zobaczyć, to test tej podkładki też jest u mnie na kanale, polecam serdecznie ją zobaczyć.
Przełączniki, jakie są zastosowane w tej klawiaturze, to są brązowe, tak jak widzieliście. Wersja V2, która, słuchajcie, siła nacisku wynosi zaledwie 55 gramów i mają wytrzymałość na poziomie 80 milionów kliknięć. Nie mam pojęcia, kto by tyle wykonał, aczkolwiek kiedyś pamiętam, że myszkę popsułem, bo wykonała więcej kliknięć niż maszyna testująca. A to taka ciekawostka, nie pamiętam, jaka to była myszka, bo to było bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Dobra, jak jest podłączona, no to ładnie to wygląda. Jeżeli, słuchajcie, o wymianę tutaj przełączniku, to naprawdę nie mamy co się martwić, nic tu złego się nie stanie, bez problemu je wyjmujemy, możemy wymienić też cały mechanizm, dzięki temu elementowi ja tego nie dotykam, bo zając mnie to popsuje, mimo że chwalę, to i tak się boję. Tak, słuchajcie, wyglądają te tutaj przełączniki, jak możecie zobaczyć. Naprawdę, słuchajcie, fajne jest to w ich pracy, że naprawdę one są delikatne. Jeżeli chodzi w ogóle o wciskanie jakiegokolwiek przycisku, to mam wrażenie, że jest taka jakby poduszka, naprawdę takie one są bardzo miękkie te przyciski i fajnie się je tutaj używa i też głośność nie jest ich aż duża, są takie przytłumione, więc to nie jest taki stricte głos mechanika, tak wiecie, jest przyzwyczajenie, że tak po prostu nawalacie, tylko naprawdę ten dźwięk jest przyjemny, bardzo przyjemny dla ucha. Jeżeli chodzi o ponowne wkładanie, słuchajcie, też nie macie co się martwić, wystarczy, że wy to położycie, raz naciśnięcie już, nie trzeba wciskiwać, męczyć się, wciskać, wciskiwać, wciskać, męczyć się, jest. Jeżeli chodzi tutaj o samą konstrukcję, to jak widzicie, jest ona troszeczkę inna niż w większości tutaj klawiatury, bardziej ona jest taka zabudowana, masywniejsza. Mamy tutaj logo Genesis z tej oto strony, tak wygląda pełne tutaj podświetlenie, co jest bardzo fajne. Na razie sobie tu odłączyłem, bo chcę Wam coś pokazać. Zobaczcie, że wszystkie takie przyciski funkcyjne, gdzie zazwyczaj mieliśmy na górze napisane co jest co, no to w przypadku tej oto klawiatury mamy od tej strony. Czy po prostu tak jak my siedzimy, no to bez problemu widzimy to, co się znajduje tutaj na tych oto przyciskach. Oczywiście mamy tu w pełni anti-ghosting, obsługę makr, tak jak Wam powiedziałem, przełączniki te hot swap, że bez problemu możemy tworzyć sobie różne profile. Jest wszystko tak, jak powinno być w tym przypadku, więc zaraz sobie zobaczymy to na przykładzie tutaj programu, który służy do obsługiwania tej oto klawiatury. Z tyłu bardzo fajna sprawa, bo mamy, słuchajcie, 5 takich antypoślizgowych elementów. Mamy też nóżki, dzięki czemu możemy sobie podwyższyć naszą klawiaturę, jeżeli lubimy, jak ona jest troszkę bardziej pod kątem, i też są one tutaj wyposażone w gumkę, więc w żadnym przypadku nam się klawiatura nie powinna tutaj ślizgać. Wtedy po prostu odwracacie i macie troszeczkę wyżej i według mnie łatwiej wtedy się tą klawiaturą na tej klawiaturze pracuje, gdyż ja wolę troszkę podwyższoną niż taką na płask. I tak jak Wam powiedziałem, dźwięki są tutaj przycisku bardzo dobre. Jeżeli macie partnerkę, która obok śpi albo kogokolwiek innego, no to to w nocy aż tak nie powinno bardzo internetować, ale wtedy chyba lepiej wybrać te Silentum, ale i tak to jest lepsze niż ten mechanik.
który ja mam obok, a ten, więc naprawdę jest bardzo duża różnica. Ogólnie cała konstrukcja bardzo fajna, bo jest tutaj aluminiowo-plastikowa, ładnie to wszystko zostało tutaj skonstruowane. Fajnie wygląda cała obryła. Jest to generalnie konstrukcja, słuchajcie, non-floating key. W sumie dawno się z takim sformułowaniem nie spotkałem, nie wiem czemu. I jak widzicie, ładnie jest to obudowane i dzięki temu jest ona elegancka. Wydaje się masywna i w sumie powiem szczerze, jest ciężka. W specyfikacji producenta jest napisane, że ona waży około 1 kg. I naprawdę jest to kawał klawiatury, więc nie polecam nią robić takich różnych rzeczy, że wiecie, jak kiedyś miało się te tandetne klawiatury najtańsze sklepu, gdzie łapaliśmy i rozwaliliśmy, to nie, bo tu możemy rozwalić wszystkie inne rzeczy w koło, a nie klawiaturę, więc naprawdę tego serdecznie nie polecam. Zaletą, słuchajcie, takiej konstrukcji jeszcze jest to, że po prostu jak będziecie, wiecie, mieli jakiegoś rage'a, co byście chcieli zrobić, zobaczcie, to się w ogóle nie rusza. <laughs> Więc nic się nie dzieje, klawisze nam nie wypadną, więc naprawdę pod tym względem serdecznie polecam. Boże, się monitory zaczęły mi tutaj przez chwilę trząść. Sam aspekt podświetlenia podczas włączenia mamy taką bardzo ładną tutaj iluminację. Wyłączmy sobie światła, zróbmy lekki nastrój, tak żeby bardziej się tutaj rozkoszować naszymi przyciskami. No i tak, mamy, słuchajcie, kilka opcji. Pierwsze, możemy sobie sterować tym wszystkim za pomocą tutaj samej klawiatury i tego oprogramowania dedykowanego, który jest tam i go zaraz Wam pokażę. Mamy tutaj magiczny przycisk FN i tym przyciskiem, słuchajcie, sobie wszystko sterujemy. To jest maksymalne podświetlenie. Tu też są, słuchajcie, gotowe tryby zapisane. Zobaczcie sobie z tej oto strony. Widzicie LOL, FPS, etc. Więc sobie klikniemy po prostu, klikamy sobie FPS-a, czyli mamy tylko te przyciski, które niezbędne są do FPS-a. Klikamy sobie LOLa, tak samo do LOLa, Race, no to te przyciski i tutaj mamy własne profile, które sobie zapiszemy. Coś klikłem. I tu mamy te własne profile, które sobie zapiszemy w oprogramowaniu i będziemy, albo tutaj możemy też je sobie robić z tej pozycji, jeżeli chcemy. No ale my po prostu ogólnie chcemy, żeby było tutaj włączone podświetlenie. Jeżeli słuchajcie o tryby, no to mamy różne, naprawdę bardzo zróżnicowane tryby. Wszystkie jakie chcemy. Tryb świąteczny nawet się tu znalazł, aczkolwiek nie lubię, jak coś mi zbyt nadto mryga. Co jest tutaj fajne, mamy takie rozświetlywanie, różne kolory, ala tęcza. Ja w sumie taki zazwyczaj używam w większości. Mamy coś takiego i słuchajcie, też możemy tutaj sobie sterować prędkością. Jak zobaczycie z tej perspektywy, też może to wszystko szybciej sobie tutaj latać. Lecimy sobie dalej, coś takiego. A i mamy też możliwość pełnego wyłączenia oświetlenia, co jest jak najbardziej na plus dla osób, które zbytnio nie mają ochoty, żeby coś się tutaj świeciło. To jest fajne, słuchajcie, takie. O, tak sobie wszystko przylatuje.
Naprawdę jest masa tutaj różnorodnych trybów i serio każdy, ale to każdy znajdzie coś tutaj dla siebie. Mamy bardzo dużą możliwość personalizacji, możemy mieć jedne stałe kolory. No słuchajcie, jest tu dosłownie, ale to dosłownie wszystko. No i włączenie i wyłączenie plus inne przyciski funkcyjne. Naprawdę dużo. Wiem, że tu można się pogubić, ale dzięki czemu mamy tutaj na stronie producenta oprogramowanie. I tak oto to oprogramowanie całe się tutaj prezentuje. Możemy, słuchajcie, każdy przycisk sobie kliknąć i możemy ustawić makra, multimedia, go wyłączyć, możemy zrobić dosłownie wszystko z każdym tutaj przyciskiem, który jest. Mamy też tutaj, słuchajcie, profile, które są, tak jak Wam mówię, 2, 3, jak na klawiaturze sobie możecie też wtedy je bez problemu zmieniać. Podświetlenie z tej oto strony, słuchajcie, jak Wam powiedziałem, jest od cholery możliwości z danym podświetleniem. Mamy też, wybieramy, słuchajcie, czy to będzie szło góra, dół, czy nie, moc oświetlenia i wszystko to wtedy naszej klawiaturze bez problemu się, słuchajcie, zmienia. Tak jak Wam teraz pokażę. Widzicie, mamy tą klawiaturę tutaj. Weźmiemy sobie teraz maksymalne, ona się wyłącza i jest. Weźmiemy sobie minimalne i wszystko tutaj działa. Tak samo prędkość też możemy sobie sterować tutaj powolutku i tu maksymalnie, więc wszystkie te same ustawienia, które są za pomocą klawiaturki, możemy sobie wykonać tutaj z pozycji komputera. Mamy Gaming Mode, w którym oczywiście możemy sobie zablokować Alt F4, przycisk Windowsa i Alt Tab, żeby przypadkowo nam się to nie kliknęło i żebyśmy nigdzie sobie nie wyszli. I standardowo obsługa makr, więc każdy może sobie ustawić wszystko, co chce, ale no mówię, każdy przycisk może być każdym innym przyciskiem i możemy zrobić sobie, słuchajcie, tu dosłownie wszystko, co tylko chcemy. Bo ustawiłem, słuchajcie, taką prędkość, że aż takiegoś oczopląsu idzie dostać, więc może sobie to zmniejszmy. I to, co jest tutaj ciekawe, co Wam chciałem tu pokazać w tej oto klawiaturze, to jest rodzaj podświetlenia, tylko znajdźmy sobie może jakiś kolor odpowiedni, który będzie to jakkolwiek widać. Zobaczcie, jakie fajne jest podświetlenie. Jakby to Wam powiedzieć, no bo ja to widzę inaczej, jak nagrywam, a inaczej jak to patrzę. Zobaczcie, jak fajne jest inaczej może, jak się rozchodzi tutaj kolor, jak to jest fajnie wszystko zrobione, pięknie jest cała klawiatura podświetlona. Widzicie? To podświetlenie i dzięki temu, że jest tak to zabudowane, to jest taki plus, że nie wali, patrzcie, po oczach na boku, czy jak gdzieś będziecie grali w nocy, jak ktoś będzie obok, no to nie będziecie nikogo oślepiać, bo dzięki tej właśnie zabudowanej tutaj konstrukcji. Więc to jest naprawdę zajebiste. Jeżeli, słuchajcie, chodzi o aspekt antyghostingu, to wszystko Działa tak jak powinno, nie ma tutaj żadnych problemów. Widzicie, wszystkie przyciski się tutaj nam włączają i nic się nie dzieje, nic nie piszczy, nic nie krzyczy, działa. No jeżeli chodzi o tą klawiaturę, to wydaje mi się, że tyle. Jeżeli macie jakiekolwiek inne pytania, to zadawajcie je w komentarzu, bo słuchajcie, powiem wam szczerze, ciężko jakby to coś innego dodać do tej klawiatury, że już podobno się wcześniej miało, ale naprawdę jest to wiele fajnych, ciekawych zmian. Najbardziej mi się podoba ta, jakbym powiedziałem, obudowa, przyciski, przełączniki, rodzaj podświetlenia, oprogramowanie, jakie jest rozbudowane, możliwości, jakie nam daje, ta lekkość, cichość, dźwięki, no wszystko jest, słuchajcie, jak najbardziej na plus. Tylko mówię, no ja osobiście wolę większe, bo ja często piszę coś i klikam ten enter odruchowo, a nie ten, więc zawsze gdzieś tu w próżnię ten mój palec ląduje. Przy zabudowanej tej klawiaturze musimy mieć na uwadze to, że często będziemy musieli ją, jeżeli jemy nad klawiaturą, rozbierać i czyścić, ale tak jak Wam pokazałem, nie ma tutaj żadnego problemu z rozbieraniem, no bo tutaj, słuchajcie, jak macie taką otwartą, no to wiecie, walnijcie sobie powietrzem z tej oto strony czy z którejś i wszystko będzie działało. Co do samego wyjmowania przełączników, tutaj też nie ma żadnych problemów, możecie sobie wszystko tutaj wyłączać, zmieniać, więc naprawdę jest to bardzo dobra klawiatura, która naprawdę zasługuje tutaj na uwagę. Jeżeli ktoś się rozgląda za klawiaturą tego typu, to serdecznie, ale to serdecznie polecam, bo wszystko jest tu naprawdę premium. Powiem Wam szczerze, że jest to premium, czyli nazwa 404 nie wprowadza nas w żaden błąd, bo ta klawiatura błędem tutaj nie jest. Jest naprawdę wyśmienitym produktem i osobiście bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Tak więc wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!